Hejka widzowie, skaczę na trampę, nie? Zobaczcie, jaki robię salto. Dobra, na początku takie hardkorki. Oj, sorry widzowie. To może zrobię z wami salto. To 3, 2, 1 i... Fajnie było. Jeszcze raz. Dobra. Jeszcze raz. I raz, dwa, trzy. Ostro było. Właśnie wróciłem z Energylandii godzinę temu. Gierem. I ale robiłem 2 miliony już. Naprawdę, więc to był taki szybki minutowy odcinek, więc nara.